Dobry wieczór. Tutaj z okazji nadchodzących świąt, patrz do kamery, Bożego Narodzenia, chcieliśmy Państwu życzyć z żoną, wszystkim Państwu, bez wyjątku, znajomym, nieznajomym, zdrowych, nie?
Tak, tak.
Pogodnych, powiedz, pogodnych, wesołych, zdrowych świąt, świąt Bożego Narodzenia,
Pogodnych, wesołych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia.
Narodzenia w rodzinnej atmosferze, u znajomych, no my niestety w domku, wiadomo dlaczego, także na drugi rok żeśmy sobie obiecali, że będzie lepiej, nie?
No.
Daj, daj, daj buźki. No, na drugi rok będzie lepiej. Tu mamy takie skrzeciki fajne, czapki nie, bo żona ma tam ranę jeszcze na głowie. Także, żeby już nie nudzić, może będziemy pierwsi. Zdrowych, to jest razem, no. Zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia od nas wszystkich.
Zdrowych, wesołych świąt Narodzenia.